Kommt natürlich auf den Start an. Hans Nielsen und Ermolenko außen und Sam Ermolenko. Er führt vor der 10, vor Hans Nielsen, der Amerikaner, aber der Däne dahinter. Und hier geht es um die Entscheidung. Das werden vier wirklich heiße Runden werden. Und das war ein übles Foul von Hans Nielsen. Er fährt dem Amerikaner das Hinterrad weg. Ja, so geht's natürlich nicht, Egon.
Auch meine Meinung, Klaus, das ist unwahrscheinlich, wie Hans Nielsen hart gefahren hat hier. Er hat einfach versucht, mit allen Tricks zu kämpfen, die ihm zur Verfügung stehen. Und er hat ihn einfach weggekickt.
So, und jetzt sehen Sie nicht nur die rote Fahne.
Baron tu zwyciężył, miałby szansę jeszcze stanąć na tym przysłowiowym pudle. Wystartowali, Baron poszedł do przodu zdecydowanie. Jest ale niestety tak, proszę Państwa, ten miękki tor powoduje Baron na czwartym miejscu, Rempała był na trzecim, no spadł już na czwartą pozycję nasz zawodnik. Ale Baron atakuje, Baron atakuje, upadek zawodnika, bieg będzie przerwany, upadł zawodnik w kasku niebieskim Tomasz Topinka. Zobaczymy, kierownik startu zaprasza zawodników Apatora na start, na ustawienie się na linii startu. W białym kasku jest to Kuczwalski. Startują zawodnicy, taśma w górę, wystartowali pięknie, ładnie, jest, ale na pierwszym miejscu zawodnik Apatora upada w tej chwili, kolizja na torze, na pierwszym tym zawodnicy Apatora leżą.
Teraz no, Lublinianie powinni wygrać, jeśli chcą marzyć o nawiązaniu kontaktu punktowego. Ale proszę, Piotr Leśniowski bardzo ładnie wyszedł, Grzegorz Rempała po zewnętrznej atakuje, czy wyjdzie? No ojej, no tak.
Kruk na pierwszym torze, na drugim Kwieciński, na trzecim Walasek i jako rezerwa i z czwartego Raś, także zawodnik rezerwowy. Kruk na pierwszym torze i chyba najlepszy start, tak jest, Kwieciński drugi. Tam teraz bardzo brzydki upadek trzech zawodników. W żółtym kasku tam szerzej jechał Raś.
Raś, Bajerski, Bargiel, Walczak. Wyścig 14, bardzo 15. Bardzo ważny dla Apatora. Bajerski teraz już musi się strasznie męczyć, próbuje atakować pierwszą pozycję Bargiela. Byłaby to niespodzianka ogromna. Bajerski, oj, podniosło go tam, oj, jej, jej, fatalny upadek. Ale niezwykle przytomnie zachowali się jadący z tyłu Walczak i Raś to był.
Krzyżaniakowi, biały Markowi Loramowi i Sam Ermolenko żółty. Tym za chwilę. I właśnie o wilku mowa. Sam Ermolenko z zewnętrznego toru wyszedł na pierwszą pozycję. David Norris jest drugi. Mark Loram trzeci. Jacek, oj! Oj! Wywrotka Davida Norrisa.
Często w takich wypadkach po prostu pękają golenie, pęka przednia oś motocykla, ale tego nie było w tym wypadku. Tutaj wyraźnie na jakiejś kolejnie, na jakimś chyba bardziej przyczepnym bądź mokrym miejscu podniosło w górę motocykl Norrisa, próbował sobie poradzić nieskutecznie, wybity w powietrze, przefrunął nad kierownicą swojego rumaka.
Kask niebieski Janusz Ślączka, kask czerwony Georgi Petranow, to Stal Rzeszów, kask biały Mirosław Cierniak, kask żółty mistrz świata indywidualny Tony Rickardsson. Ruszyli do biegu 13.
Rakietowy start tym razem Tony Rickardssona.
Ale nieco został na starcie Cierniak, teraz atakuje na trzecie miejsce, próbuje przebić się zawodnik Tarnowskiej Unii. Szerokim łukiem po zewnętrznej atakuje Cierniak.
O!
Oj, niestety, zderzenie z zawodnikiem Stali Rzeszów.
Kraksa straszna.
Proszę Państwa, bardzo nieprzyjemny moment na torze. Sytuacja, proszę Państwa,
Znakomity atak Cierniaka tutaj po zewnętrznej.
atakował zawodnika gospodarzy. Wyrzuciło na tym wyjściu z wirażu jadącego w kasku czerwonym Petranowa.
Petranowa.
Klinowały się te dwa motocykle.
Ciekawe, jaka będzie decyzja sędziego, ale o tym później. Najważniejsze zdrowie zawodników.
Bardzo wyglądało to nieprzyjemnie. Dwa motocykle pędzące do przodu z impetem wpadły w zawodnika.